W pierwszych dniach sierpnia na stacjach paliw wyraźnie podrożały benzyna PB95 oraz olej napędowy, co możemy wiązać ze wzrostem cen ropy oraz podwyżkami cen paliw w hurcie. Jeśli chodzi o benzynę PB95, to jej średnia ogólnopolska cena poszła w górę o 7 groszy, natomiast olej napędowy podrożał o 8 groszy do 6 zł i 42 groszy za litr. Nie zmieniła się natomiast średnia cena autogazu, która wynosi 2 zł i 79 groszy. Przełom lipca i sierpnia na giełdzie w Londynie to jest czas kontynuacji wyższych cen ropy naftowej. 31 lipca na koniec handlu za baryłkę surowca płacono najwięcej od 3 miesięcy, czyli 85 dolarów i 56 centów, co można wytłumaczyć zmniejszającą się podażą surowca oraz oczekiwaniem, że w drugiej połowie roku będzie wyższy popyt na ropę. W związku z tym przewidujemy, że w kolejnym tygodniu sierpnia kierowcy mogą na stacjach spotkać kolejne podwyżki. Będą one podobnej skali jak w tym tygodniu, czyli za benzynę oraz olej napędowy możemy płacić około 10 groszy więcej. Stabilne natomiast powinny pozostać ceny autogazu.